Siemanko, ja jestem NITR0X, witam was na kanale The NITR0X, ze mną jest
Dawid! Kurczak!
no Dawid Kurczak. On woli przedstawiać się, ogólnie on myśli nad nikiem, do tego ma Kurczak. Jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły na niego, na nick, to piszcie je w komentarzach. Ogólnie niedługo on też zmieni skinka. Zrobię z tego odcinek, jak robimy skina dla Kurczaka. Oczywiście on zmieni nick. Do tego na razie się przedstawił tak, jak się przedstawił. No. A więc tak, przejdźmy do motywu odcinka. Otóż, jesteśmy na naszym prywatnym save'ie, na którym po prostu sobie gramy, tak dla luzu. I otóż postanowiliśmy, że go nagramy. Jako pierwszy odcinek, bo nie mieliśmy pomysłu zbytnio co wymyślić. I Kurczak możliwe, że będzie się często pojawiał, no. Ogólnie tak, najpierw graliśmy, tutaj tego murku nie było. I potwory nam uciekały, bo to jest serwer, na którym walczymy z mobkami, budujemy swoją bazę. Razem oczywiście, tylko każdy buduje połowę. I ogólnie na razie jest peaceful, żeby się slimy nie respiły, bo byłyby wkurzające. A więc wróćmy do tego, co mamy zrobić. Mamy tutaj kilka dispenserów. Oczywiście skórzana zbrojka jest tylko jedna, reszta jest raz dwa, bo niestety nie ma 10 miejsc. Są też itemki specjalne. Oczywiście nie ustaliliśmy jeszcze, po ile itemków specjalnych będziemy losować, więc mi się wydaje, że każdy po 4 sobie wylosuje. A więc tak, Minion znaczy Kurczak. Najpierw miał nick Minion, teraz ma Kurczak i mi się myli. Zaczniemy od budulca, z jakiego będziemy budować. Jaki blok dostałeś?
Taki dziwaczny.
A ten, co ostatnio się bawiliśmy.
Tak.
O nie, ten blok strasznie brzydko wygląda, ale są tu. Też go dostałem.
O Jezu.
A więc jeszcze jeden blok, bo zrobiliśmy, że losujemy dwa bloki, ponieważ jest duża szansa. Ja to usunę, a ty po prostu... Kurczak ma strasznie dziwne sterowanie, ma to oryginalne na telefon, a mam to komputerowe.
Złoto.
No dobrze, a więc mi jest trochę łatwiej diament. Dobrze, ale musimy niestety oba bloki wykorzystać.
To ja korzystam ze złota.
Oba, jakie mamy.
Dobra.
Najbardziej musimy korzystać z tego, co wylosujemy pierwszy, a druga to jest detaliczny taki. Skoro ty losowałeś pierwszy, to teraz ja. Jak mieczyk. Wreszcie, a nie jak złoty ostatnio.
Złota siekiera.
Dobrze, jeszcze jedna broń, oczywiście mamy zasady. Jak siekiera. Ostatnio to było...
Złoty miecz.
<laughs> Dobry zestaw. Ostatnio to było nieokorowane drzewo, ale mieliśmy problemy techniczne. Jak się bawiliśmy, to klikaliśmy siekierami. No i tak wyszło. Dobrze, kurczak, klikaj. Złoty hełm.
Złote czapa.
Dobrze, to teraz ja. Skórzana. Dobrze, teraz ja. Teraz ja. Na zmianę. O nie!
Diaks.
Diaksowy. Dobra, ja mam za to czym walczyć. Dobra, teraz ty. Już przestawiłem dźwignię.
Dziękuję.
Jakie spodnie?
Takie. Żelazne.
No właśnie ich nie widzę, nie? Dobra, żelazna.
Skórka.
Skóra. Będzie ciężko.
Teraz ty.
Ciężko będzie walczyć. O nie! O nie!
Złoto.
Mam najgorszy set, jaki mogłem mieć. Że to mi ledwo pół obrony da.
Ja cię, jak ja dziwny jestem ubrany.
Ty narzekasz. Ty mam całego seta skórzanego, ale mam za to czym walczyć. Dobra, itemki specjalne. Itemki specjalne, pierwszy wylosuje kurczak. A więc losuj.
Dobrze. Złote jabłko enchantowane.
Bierz wszystkie. Bierz wszystkie, co tam są. Ogólnie są 4. O, i wpadła teraz elytra. Nie wiem, po co tu jest elytra, ale dobra. O, TNT.
Teraz ja, nie?
Tak.
Śnieżki.
Śnieżki. Bierz wszystkie. Ogólnie to są takie beznadziejne rzeczy i takie, co się mogą przydać. Lawa.
<laughs> Ja cię.
Dobrze.
To jeszcze raz chyba.
Jeszcze dwa razy, bo ustaliliśmy, że 4 na początku. Jeżeli chcecie, żebyśmy losowali mniej itemków specjalnych, to napiszcie w komentarzu.
Uuu.
Natychmiastowe zdrowie?
Tak.
Łaś tos.
Uuu, siemaneczko.
Woda.
O, ten dostał. To jeszcze raz.
Dobra, to ja sobie zrobię generator kobla. No nie.
Złote jabłko.
Ich jest 10.
10 to dawaj mi to wszystko.
To wiesz. Dlaczego ty masz takie dobre rzeczy?
Ja chciałem totem.
Totemik fajna sprawa.
No, to fajne.
Zobaczmy, co się teraz załadowało. Mamy dwie, trzy potki. Ja bym poprosił po tę zapalniczkę. I mam totem. A nikt nie dostał tego, co chce. I ciekawe, jakie odpalę TNT.
Dobra, lecimy.
A więc tak jak ostatnio, budujemy z tego glazurytowego bloku. Niestety nie możemy wykorzystać bedrocka jako ściany. Z każdej strony moby muszą móc do nas przejść. Dobrze, a więc zaczynamy budowę, nie dzielimy na pół, tylko budujemy jakąś tam bazę. Z powodu, że to i tak jest jeden blok, ten sam, to nie ma co dzielić z tego, co mi się zdaje. Oczywiście musi być...
O Jezu, jaka ta glazura brzydka.
Tak, oczywiście musimy zostawić dwie kratki wejścia dla potworów.
No zrobiłem już.
Zrobiłeś...
Tak, zrobiłem.
Ta baza wyjdzie ciasna ogólnie, coś czuję.
No spoko, spoko.
Ale co wymagać? Ponieważ to jest tylko Minecraft. Miałem lekką zwiechę. No, a więc... O, dobra, widzę, że to trochę dalej budujesz. Dobra, to tu zrobimy wejście na górę.
Okej.
Ej, moment, moment. Oczywiście tu zawsze stały nasze skrzynki, ale przez przypadek je zniszczyłem przy budowaniu. Przy burzeniu ostatniej bazy. Bo też wylosowaliśmy ten glazuryt. To jest glazuryt czy terakota w ogóle?
Glazura.
A glazurę? Niebieska glazura. To jest taka terakota przepalona, dobra. Te polskie nazwy są beznadziejne. O fuck, kurde, oczywiście sterowanie się psuje na fonie. Jak tylko polata się chwilę z głową w dół. Dobrze, więc my to raz, dwa zbudujemy. Nie będziemy was tym zanudzać. A więc ogólnie ta baza nie prezentuje się jakoś wyjątkowo ładnie z powodu bloków. Też mamy ograniczenie, jeżeli chodzi o użycie bloków, a więc to jest problem. Bo cała baza jest budowana na survivalu, dlatego nie chcemy was zanudzać, tylko zarys jest zrobiony na kreatywie. Chociaż czasem o tym zapominamy. Ale dobrze, przejdźmy do tematu odcinka. Na razie jest peaceful, a więc zrespimy sobie 25 obrońców i będzie trzeba ich wszystkich pokonać. Ogólnie jajka nie zużywają się. O kurde. Dobrze, więc ja wrócę do bazy, wejdę na górę i odpalimy sobie...
O. Ty poczekaj, bo jeszcze te takie, żeby nie wpaść zacząć.
Dobrze, już za późno.
Dobra.
Zmieniamy difficulty, oczywiście nie chce mi się pisać komend, to zrobię to w ustawieniach. Na łatwy damy, ponieważ obrońcy to są silne mobki. I ogólnie kiedy zabijemy wszystkie...
Szybciej.
Mały problem techniczny. Zapomniałem zmienić kreatywny na survival.
O Jezus Maria, survival.
Oczywiście żaden z nas nie ma łuku.
Ty, oni siekiery mają.
No to mają broń.
Tylko że nie mają złotej. No to idź, idź, idź mieczyk.
Poczekaj, totemek sobie wezmę w drugą. Nie mogę go wziąć w drugą rączkę.
Wypadź mi. Zabierać mi. Aaaa.
To ja mam taktykę. Cyk, jeden mniej.
Pomóż!
Gdzie jesteś, łosiu?
Zginąłem już. Pomóż.
A kurczak został zabity przez obrońcę.
Nie!
Ty, przecież ty masz złote jabłka.
Jezus, pomóż!
Przecież ty masz złote jabłka. Zużyłam lawę. O kurde, silni są. O.
O, też zaraz zostanę zabity.
Znowu?
Tak.
O, zrespiło mnie na bazie.
No ja zginąłem, kurczę. A nie poza bazą!
Trzeba walczyć.
Pomóż!
To jest serwer... Kurde, za dużo ich jest. Przecież ja mam taką słabą zbrojkę.
Nie!
Ja się z czterema naraz biję. O cyk, rozwaliłem ich. Kto zbierze więcej itemków? Pomóż. O. Dobra. To masz jeszcze te złote bronie?
Mam, tylko mało się mam. Ła!
Szybko spierdzielać! Ała, ała, ała!
Już pomagam, już pomagam, już. Dobra.
No znowu zabity.
O kurde, ile się ich na mnie rzuciło. A nie dziwcie, że zginiemy tak szybko i w takich ilościach, kurczę, częstych. Żeby nie było obrońcy, jak atakują grupką, jak nie masz dobrego seta, to giniesz bardzo szybko.
Jezus Maria, uratowałem się.
A czekaj, czy TNT można odpalić lawą?
Nie bardzo.
Nie można, dobra. O, dupsko.
O, w dupę, jak mi zużyli zbroję.
Dawid, patrz, patrz, minion. Minion, patrz, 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 patrz. Patrz, co ja zrobię. Ogólnie rzeczy, których nie zużyjemy w tym odcinku, zostaną dla nas na następny. Czyli wszystko, co teraz zdobędziemy, zostanie dla nas. O nie!
O kurde.
Dobra, zostały mi 4 TNT. Oła, oła. I zobaczycie, jeszcze możliwe, że zobaczycie w tym odcinku, jak naprawiamy wszystkie stracone rzeczy.
Dobra.
O, dzięki.
Pomogę ci.
Dobra, został jeden, dawaj go. Zabijesz go?
Nie dam rady.
Ale ty się obkręcaj szybciej. Dobra, zabity. A więc możemy wyłączyć mechanizm.
Ja mam trzy żelazne siekierę zużyty.
Człowieku, wiesz, ile ja mam ich? Czekaj.
Ile?
4.
Cztery? No dobrze.
A więc dobrze, Dawidzie. Wszystkie itemki, które zużyłeś, wyrzucamy do lawy. Czyli ja niestety wiadro muszę wyrzucić.
Ja używałem siekierę.
Oczywiście wszystkie rzeczy, które zostały przez nas zużyte, są wywalane. Czyli to jest żelazne siekierki też.
No wie, a mieczyk?
Masz cały miecz? To może...
Tak.
Stój! Ty! Tam jeszcze jeden został w bazie naszej.
O kurde. Ja wziąłem siekierkę.
Spokojnie, mam diaksową siekierkę. I ogólnie wiemy, że siekiera nie jest do bicia się, tylko do rąbania drzewa. O kurde, jest tu kilku. Sam ich nie zrobię. Bij, bij, bij. Nie. O, dostałem się.
Kurde.
A, zginę.
Ja już nie mam siekiery.
Zabij, czym to masz. O. To łapką. O kurde, ile ich tu jest?
No to robię.
Dziadu.
Emeraldem ich biję.
Dobra, jednego masz mniej. Nie pchaj się pod linię strzału. Mam pół serduszka, weź go zabij. Dobra. Dobra, więc chodź, bo wyrzucać te. Może lepiej górą chodźmy.
No.
Żeby nie było. O, widzicie, saving świata. Dobrze, ogólnie to tak, to wywalamy, to wywalamy, to też i niestety.
Jeżeli nie sypa w ogóle A mogę sobie zostawić emeraldę?
No to go zostawiasz. Emeraldy możemy sobie zostawić. Jak mieczyk nieużyty, to go zostawiasz.
No nie użyłam w ogóle mieczyka.
No, ja zbrojkę od razu też wyrzucę.
Czemu?
Też zbrojkę trzeba, a co, zostawić ją sobie na kolejny odcinek? Przecież wylosujesz lepszą. A, dostałeś moje budki. Więc tak. Jestem leniwą osobą, nie chcę mi się pisać komend. A ogólnie to tu będą stały nasze skrzynki, w których zostają nam rzeczy po odcinkach, które możemy użyć sobie kiedyś. A więc, o, przez przypadek wziąłem dwa z takiej skrzyń. Dobrze, więc moja skrzynia będzie to ta. Rzeczy, których nie użyłem, wkładam do niej. Chodź tutaj, tu.
Nie.
Są poza mapą, żeby nie było. Oczywiście trzeba wyłączyć slajmy.
To jest moja?
To pusta jest twoja.
No to wiem, no.
No więc teraz pokażemy wam, jak uzupełniamy skrzynki. Oczywiście tego nie trzeba uzupełniać nigdy. Dobrze, więc tak.
A mogę sobie złote jabłka zostawić?
Włóż je tam. Przecież ty ich nie używałeś nawet.
Okej.
Dobrze, więc niestety trzeba dorzucić wszystkie diaksowe rzeczy, które były tam. I wszystkie złote, co się nigdy nie zdarzyło, jak graliśmy na testowej części. Żebyśmy zużyli tylko tam z jednego materiału narzędzia. Z tej brońki.
Ja mam tylko broń.
Jakiego hełmu brakuje? Złotego i tego czankowego, tak?
Tak. I tego gówna.
Tego kraciastego, tak?
Ty, no to poczekaj. To ja tu zbuduję nam te.
Nie, nie kraciastego. Złotego i skórzanego.
To ja będę nam powoli budował te bramki.
Nie, to już możesz burzyć bazę ogólnie. Burz bazę. Dobrze, hełmy są. Oczywiście pokazujemy, że uzupełniamy to, żeby nie było lipy. A w sumie możemy już się pożegnać. Kurczak, chodź, pożegnajmy się.
Da, poczekaj.
Chodź się pożegnajmy.
Poczekaj, kurde, w dupę jeża, gdzie ty jesteś?
Na górze. Trzecia osoba przód. A więc w tym filmie to na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich chorych akcji, zapraszamy na ten kanał.
<laughs>
Zostawcie suba, łapkę w górę. No i jeżeli chcecie, żeby kurczak zmienił skina, błagam, zróbcie. Czy ja zniszczyłem właśnie tam dirta na dole?
Tak.
Tak, zniszczyłem, dobra. A więc kurczak, pożegnaj się.
Na razie, mordeczki.
Więc ja byłem Nitrox, ze mną był kurczak, więc elo.
Elwina.